Najstarszy. Potem jedzie Dariusz Zborowski. Natomiast chciałem powiedzieć, że mamy chyba na razie najstarszy pojazd w stawce. Tak, jak do tej pory najstarszy pojazd, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok produkcji. Coś pięknego, to jest kawał polskiej historii motoryzacji. Czołem, Darku.
Dariusz przyjechał do nas z, z, ze zgrupowania Stary Traktor Bieszczady, zgadza się?
Waksmunda przyjechałem.
Aż z Waksmunda, e, czyli nieopodal, ale ja znam e, sympatyczną grupę Starego Traktora Bieszczady, bo właśnie ten Ursus, taki sam model, jak którym ty jedziesz, C trzysta dwadzieścia osiem, był w warsztacie Starego Traktora Bieszczady przygotowywany przez Ryśka Gierę, którego bardzo serdecznie aż z Podhala pozdrawiamy i na tym traktorze udało nam się wjechać na Olimp przez Europę, tysiące kilometrów, także jest to bardzo wspaniała maszyna. Gratuluję tobie twojej muszki dwa.
Dziękuję i wzajemnie gratuluję.
Pytanie jeszcze jedno, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie, dziękuję.
Nie dziękuję. Jakby bardzo, bardzo, jakby uczciwie, jakby nikogo nie pozdrawia, a co ma do tego prawo.
Czy jesteś gotowy? Stopery gotowe?
Gumofilc gotowy.
I wysoko w powietrze, bo to wspaniale na zdjęciach na tle Tatr wygląda.
Tak? No dobra.
Uwaga! Czas start!
Nie, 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 wracaj, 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 wracaj. Taczki, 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 taczkami. Taczkami trzeba słuchać. Taczkami, taczkami trzeba dojechać e, do hełm, po hełm. Błyskawicznie. Ubieramy hełm, objeżdżamy dookoła słupek i wracamy do traktora. Ale ubieramy hełm, ubieramy hełm. Dajcie mu jakieś brawa. Podkręćmy atmosferę. E, hełm założony, byleby, byleby, byleby tylko hełm był założony stabilnie, tak żeby mu nie spadł, więc dobrze byłoby sobie naciągnąć paseczki w tym hełmie, żeby w trakcie trasy nie był problemem.
Niech te brawa daleko lecą, aż pod Tarnicę.
I szanowni państwo, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok, to jest rok produkcji tego traktoru, najstarszy pojazd w stawce. Znaczy nie, ten jest sześćdziesiąty trzeci, jak na razie najstarszy pojazd w stawce. I już ruszył na trasę.